Hej moi mili Państwo, cześć, witam Was serdecznie u siebie na kanale, z tej strony Magda. I witam Was, dzisiaj mamy który? Który dzisiaj mamy? 20, tak, jest przeddzień, ostatni dzień zimy, prawda? Zapraszam Was serdecznie na relacje z moich ostatnich tygodni. Nie będzie tutaj dużo pokazane, bo się w sumie skupiłam tylko na jednej rzeczy. <clears throat> Bo powiem Wam szczerze, że tutaj ostatnie tygodnie właściwie to były takie, no może ostatnie dni nie, bo się skupiłam właśnie na mojej Sailor Moon, ale wcześniej, koniec lutego, właśnie początek marca, to było tragiczne. To tak mi się nie chciało haftować, w ogóle nie miałam weny, żeby cokolwiek robić. Serialnie, to był taki haft na nie był, tak że powiem, nie? No, chciałam się zabierać za cokolwiek, ale no tak mi nie szło, że po prostu odkładałam i robiłam coś innego. Czy oglądałam film, czy czytałam książkę, czy cokolwiek innego robiłam. No i też zaczęło się, wiadomo, pracę w ogródku, to też trochę czasu mi zajmuje, bo trzeba, wiadomo, zacząć oczyszczać, po zimie wszystko porządkować, więc troszeczkę też zajmuje czasu. O, jeszcze Zosia im przeszkadza, ale to nic. Więc jak mówiłam, to był ciężki miesiąc, że tak powiem. No, chciało się robić, ale... Znaczy chciało się robić, nie chciało mi się robić po prostu i koniec. Coś tam robiłam, bo mówię, musiałam dłubać, bo cotygodniowe wyzwanie u Kasi Piewaczyk na jej grupie zawsze mam zrobione. <clears throat> Siadam co sobotę i, przepraszam, co niedzielę i robię mojego anioła, bo w aniele się zakochałam i chcę go skończyć na pewno w tym roku. Nawet czasem bym chciała więcej robić na nim, ale z jednej strony to jest dobrze, że mamy ten limit taki tych krzyżyków, bo przynajmniej inne hafty też idą, bo tak bym pewnie siadła do anioła i bym robiła tak długo, aż by mi się znudził, potem by mi się znudził i potem by leżał znowu, kurczę, rok czy tam ile. Tak jak moje Sailor Moon, które leżały trochę. Dobra, najpierw zaczniemy. Znaczy powiem wam jedno, skończyłam Sailor Moon, tak jest, ua, jest, skończyłam, super, super. <laughs> Się cieszę ogromnie, ale pokażę je za chwilę. Najpierw pokażę to, co robiłam, bo to tego nie będzie dużo. A potem skupimy się troszeczkę na, o już, moja śliczna zawieszka się prawda, na Sailor Moon. Śliczna zawieszka, prawda? Dostałam od Martusi. Tak jest. Czyli najpierw tutaj widzicie, no pokazuję Wam to 324, to co robię.
Zosia jest obok, więc ja czego jakieś tam głosy widzę, to jest Zosia. Jestem do tyłu, oczywiście. Miałam robić codziennie po jednym znaczku, ale tak jak wam mówię, tak mi się odechciało naprawdę wszystkiego. No nie jestem bardzo do tyłu. Ja myślę, że to siądę jeden dzień i to się nadrobi, bo to są małe znaczki. No może nie jeden dzień, może 2 dni. Bo to się wydaje, te malutkie kwadraciki, one mają 25 znaczków, więc to nie jest duże. Ale na przykład te niektóre mają po 70, 50, 70 krzyżyków, tak zależy, wiadomo. Są jedne takie chudsze, co mają mniej krzyżyków, a inne grubsze, tak powiem. To nie jest wiele. Na jeden dzień praca jednodniowa to naprawdę nie jest duża, ale no mówię, jak zaniedbasz, to masz, nie? Wiadomo, tak jak ja. Odechciało mi się czegokolwiek, nie chciało mi się nad niczym pracować, więc mam taki efekt pracy, jaki jest. Okej, tak było. Pokażę wam, jak było. Chyba miałam, czekajcie, teraz nie jestem pewna, ale mi się wydaje, że tutaj miałam do tego znaczka. No nie wiem, nie pamiętam. Dobra, będzie pokazane, jakie było. A tak jest. Czyli zrobiłam, to jest ogólnie cała, na całej szerokości. Taki będzie haft, nie? Oczywiście źle wymierzam, ale to nic. Takie będzie wielkości, więc to będzie tak, tak w górę i tak w dół. Więc tak. No to tak dotąd pewnie będzie gdzieś. No nic, nie? Jakoś tak, o. Tyle mam zrobione. Ten haft robię akurat z Pattern Maker. No nawet nie wiem, ile procent jest, no ale no niedużo. No jestem tutaj do tej tutaj, do tej tu gwiazdki. O, widzicie tutaj tą gwiazdkę tutaj mam zrobioną. To jest mam wpisane tutaj do dnia 6 marca. Czyli mam 14 dni w plecy. 2 tygodnie w plecy mam. No, 2 tygodnie, widzicie, no 2 tygodnie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 25 znaczków, no. No, czyli 2 tygodnie w plecy, no ale to nic, to nadrobię. To nadrobię na pewno, bo to będę robić. Teraz myślę, że powoli wrócę już na swoje takie, że będę hafty dzielić na 3 dni będę dzielić na więcej haftów, bo teraz właśnie mówiłam, skupiłam się na Sailor Moon, bo chciałam je skończyć. Powiedziałam dość, mam tego dość, że one tak długo leżą i czekają. Dlatego w sumie je robiłam teraz ostatni tydzień czy więcej nawet. Okej. Czyli to jest moje 324. Nie przybyło dużo, ale zawsze coś.
Okej. Sal Jardin Privé jak zwykle leży, nic w ogóle nie tknęłam. Już mamy kolejne części i nie zrobiłam nic. Teraz tak, mam w sumie, no nie wiem, w sumie pokażę właściwie, bo każdy ma robić pracę wymiankową na zjazd sabatowy. Ja zaczęłam swoją. Mam zamiar ją do końca tygodnia skończyć. W sumie zrobię dwie rzeczy. Znaczy dwie rzeczy. To będzie... Myślę, że pokażę, bo to się nie musi być niespodzianką, bo to tak, to nie wiem, dla kogo to daję, więc kto wylosuje, to <laughs> będzie miał. Nie wiem, czy wszyscy oglądają mój kanał, niekoniecznie muszą wszyscy oglądać mój kanał. Ale robię truskawkę. Truskawkę od, zaraz wam powiem od kogo, bo to jest freebie. Czekajcie, tylko tutaj sobie otworzę. Mam pełno gier moich dzieciaków. Tutaj na chromem. Specjalnie już przygotowałam, żeby to było otwarte. No nie mam zalogowane tutaj Instagrama, ale to nic nie ma na tym. Na Instagramie jest to Inspired by Michelle Ria. To jest, o właśnie, Michelle Ria to jest jej freebie. I to jest, no widzicie, takie coś to będzie. O, coś takiego to będzie. Spodobało mi się, ja tutaj dopisałam jeszcze, oczywiście 2025, dopisałam tutaj jeszcze Skawina sobie z backstitchem na moim, aha, czekajcie, mam gdzieś tu, przecież mam zrobione na tym, na moim, tutaj mam, zaraz wam pokażę. O, to jest to. O, coś takiego. To tu akurat mam w jednym kolorze, bo tam się nie bawiłam w rozdzieleniu kolorów, tylko zrobiłam w czarnym. I to jest jedna część, a drugą częścią będą takie, wiecie, mała podusia do nożyczek. Z tego też, z tego materiału i tutaj też z motywem nożyczki i szpulki. Takie coś, taki komplecik chciałam zrobić. No ale oczywiście już widzę, że mam błąd i będę próbowała. <laughs> Tutaj mam, znaczy w sumie to jest dobrze, to jest źle. To miało być o jedno wyżej, a zrobiłam jedno niżej. Teraz już tak. I będę musiała to spruć. To spruję. No a i guzik jest też źle, bo guzik powinien być, no nie wiem, już mi szlak trafia, nie wiem, tu pokombinuję, nie wiem, a chyba to spruję. Po prostu zrobię niżej i guzik tak samo zrobię jak ten i będzie good.
<laughs> No głupi błąd, głupi błąd, przeliczenie, bo to jest len. To jest len. Jakiś len, jakiś Belfast, myślę. I on mi tutaj... Nie widzę, powiem wam, że jestem ślepa, naprawdę. Chyba muszę iść do okulisty i okulary sprawdzić. Poczekajcie. No i miałam telefon, musiałam odpowiedzieć. Okej, czyli mówiłam tak, mam błąd, no ale wypiorę. Wyprać też wypiorę, <laughs> ale wypruję i poprawię i będzie ok. Mam nadzieję, że tej osobie, która wylosuje ten prezencik, będzie się podobać. Ogólnie myślę, że wyjdzie fajna rzecz. Może mogłam na większym akauncie to wyszywać, żeby był większa fragola. Fragola po włosku. Truskawa. Ale powiem Wam, że no, jest ok, bo podoba mi się materiał, podoba mi się połączenie kolorów, jakie mam. I mam nadzieję, że tej osobie też się spodoba, która dostanie. Okej, to jest to, to jest to. Aha, i teraz gdzie jest... A, chciałam powiedzieć, gdzie jest mój anioł, a mój anioł sobie leży pod nogami. I przechodzimy do aniołka. Aniołek. Aniołek, aniołek. No, czemu to wyłączyłam, powiedzcie mi? Tylko miałam tu wyłączyć, to przełączyć. <clears throat> W aniele mi doszło... Czekajcie, kiedy ja miałam w ogóle film? Ja już nie pamiętam, kiedy ja film wstawiałam. W aniele mam już 23%. Tu już mam w sumie mam już 12 części zrobionych. Czekaj, to muszę to wyłączyć, bo to przeszkadza, bo to tutaj jest włączone. O, to jest nasz aniołek. Masz aniołek. Widzicie? Piękny anioł. Tak. Piękny aniołek. Już mam go w sumie trochę zwiniętego, bo zaczęłam pracować nad górną częścią. Tu są takie nitki, no są takie nitki, które muszę zaszyć od spodu, bo już mi się nie chciało przewracać.
Ja wiedziała. To ja się trochę zrobiłaś.
No trochę zrobiłam. Teraz uciekaj się. No i tam sobie oglądaj. Co tydzień wyszywam 480 krzyżyków i to staram się robić wszystko w niedzielę i z reguły mi tak wychodzi. Z reguły. Tylko jednego dnia mi się... Nie, w sumie też w niedzielę robiłam, tylko że nie zauważyłam, że północ minęła. I dlatego na sadze się mam 13, nie 12 dni. Ale to w sumie... Ale wiecie co, ja tu mam 480 zrobionych krzyżyków, nie wiem czemu jest 478, ale ja się wkurzę i to na maksa się wkurzę. Jak mnie ta saga denerwuje. Było 480 i się zatrzymałam, a teraz tu 478 piszę. A, iść się wymie. Mniejsza z tym. Nie wiem, jak to się stało. Nie wiem, co się dzieje z tą sagą ostatnią. Coś kombinuję, kurczę, cały czas. W każdym razie były 480, już jest o dwie mniej. No to nic. Mam wrzucę 480 krzyżyków, na pewno.
Bo zawsze jest troszeczkę, jakieś jeden, dwa krzyżyki zawsze, chociaż nie, tym razem miałam dokładnie. No, miesza z tym. Jak widzicie, jadę, wypełniam ten rękaw już. No, czekajcie, jak było ostatnio. Tu na pewno wypełniłam tutaj, to zrobiłam te rękawy. No i to będziecie widzieć w zdjęciu. Teraz nie chcę patrzeć, tam szukać. Tyle mam. Wychodzi pięknie. Uwielbiam ten haft. Uwielbiam ten haft. On będzie prześliczny. Już go Agnieszka Wardaszko skończyła swojego anioła w końcu. Po kilku latach. Zakładam, że u niej to by nie leżał. No to nie jest tak, że to długo ona wyszywała, bo ona szybko wyszywa dziewczyna. Tylko że to tak samo jak moje Sailor Moon, które w sumie chyba 3 lata mam, czy 2 lata. 2 lata były na pewno. A mogłam je wcześniej wyszyć, prawda? I tak jest. Tutaj anioł idzie zgodnie z planem. Coś pod spód wsadzić, żeby się tak nie błyszczało. Tutaj, o. O. Wychodzi ekstraśnie. Zastanawiam się tylko, kiedy Wam zacząć wszywać koraliki. Czy je zacząć, jak już jak już wszystkie krzyżyki w tym, może zrobię tak, że jak wszystkie już krzyżyki wyszyję w tym mniej więcej w tym, o, jak to się mówi, no chociaż no nie wiem, no to ci Jezus, bo to jest, o tu jest troszeczkę więcej, o, to jest troszeczkę więcej tego. Już tyle mam wyszyte. No. W sumie właśnie nie wiem, jak zrobię to z koralikami, co zrobię z koralikami, jak to będzie wyglądać. Bo z jednej strony bym chciała je już wcześniej trochę zacząć wszywać, bo potem będzie tego multum. Ale z drugiej strony też nie chcę, bo... Znaczy wiem, że jak dziewczyny jak nawijają jak używają koralików w hafcie, to jak nawijają na jak to się nazywa, na ramę, to wkładają filtr czy coś tam, żeby się te krzyżyki żeby krzyżyki nie, żeby koraliki się nie zniszczyły, żeby nie popękały. No nie wiem, co zrobię, zobaczymy. Czekaj, tutaj tak zrobię. Nie wiem, coś tam wykombinuję. Coś tam wykombinuję, zobaczę. Może pewnie to i tak się okaże, że na końcu wszystkie wszyję. Bo będzie pewnie mi łatwiej, nie? Okej, to tyle. Do gwoździa programu dzisiejszego, prawda? Wchodzimy, dochodzimy do mojej Sailor Moon. Do moich Sailor Moon, tak? Czekajcie, tutaj włączymy sobie tło. Gdzie one są? O, to, o, zobacz. Tadam! Seteczka jest, tak jest. A gdzie je mam? Gdzie one są? Nie, miałam je na krześle za mną i spadły mi i siadłam na nie. Okej, widzicie, tu są moje Sailor Moon. Zmieszczą się? Zmieszczą się tak mniej więcej. O, zaraz wam przybliżę.
Widzicie? Wyszły cudnie. Chociaż mówię Wam, na żywo one wyglądają jeszcze lepiej. Powiem Wam, że się narobiłam przy nich, powiem Wam. Tutaj wczoraj siedziałam i robiłam, kurczę, robiłam French knoty tu w tych kwiatuszkach. Słabo się ostruje coś, nie wiem. W tych French knotach powiem Wam, że w tych French knotach, w tych kwiatkach, to powiem Wam, że one były, dały mi popalić. Dały mi popalić. Tu cały dzień siedziałam. To tam było około 400, a co wam powiem, 400 chyba 70 czy coś takiego, a 453, bo wczoraj tylko właśnie same French knoty robiłam i tutaj jest napisane 453 French knoty były. O, tutaj przy każdym kwiatuszku były tam po 2, 3, 4 czasem French knoty. Pewnie jakiegoś ominęłam, jakiegoś dodałam gdzieś, <laughs> gdzie nie gdzie, to było naprawdę takie tam. W sumie bardziej to było na, żeby trafił. Jak tam mi szło wygodnie, tak go robiłam. Bo ogólnie na początku chciałam wkleić, wszyć koraliki, ale nie miałam takich malutkich, bo to powinny być mniejsze. To wzór wyszywałam chyba na 16. To jest na 16, tak, na 16 to jest wyszywane. I miałam takie, nie wiem z czego tu miałam te koraliki, ale za duże, za duże były. I wydawało mi się toporne i mówię nie. I w końcu mówię, dobra, wyszyję te French knoty, nie? Jedne wyszły ładne, inne wyszły gorzej, ale to tam nic. Nie będę się przejmować tym. Ogólnie praca wyszła cudnie. Dobrze zrobiłam, wyszywając backstitch na bieżąco, a i tak jak wczoraj, przedwczoraj, tak przedwczoraj jak robiłam wszystkie backstitche, skończyłam krzyżyki, zaczęłam tam tutaj, wiadomo, wykańczać backstitche. Potem patrzę, brakuje mi tu gdzieś brakowało mi białego backstitcha, bo jest kilka rodzajów backstitcha, jest kolor, kilka kolorów backstitcha tu było. Był biały, był taki tutaj ten, taki 902, to jest taki bordo, taki brudny bordo, był czarny pojedynczą nitką, czarny podwójną nitką. I coś jeszcze? I chyba nic więcej. No, czekajcie, no to cień coś mam tu, backstitch tutaj jest, ok. Boże, mój syn ma taki kaszel, że masakra. Petit backstitch, no. Aha, to było na 962, nie wiem, co to było. To jakieś coś w ustach, czy gdzie. Nie mam pojęcia.
No niektóre to były naprawdę tam malutkie, malutkie ilości backstitcha. Dużo, 385, 3865 było trochę. 902 to było dość dużo, bo to było, znaczy się tego tutaj naokoło tych wszystkich kwiatuszków, to było 902, no i 310, wiadomo, 310, czyli czarnego było dużo, nie? Bo to były wszędzie, widzicie przecież, że wszędzie jest backstitch. Tu trochę się nabackstitchowałam. Powiem wam szczerze, że tutaj, dlatego po tej pracy już się nie boję backstitcha, bo nie wydaje mi się straszne. Aha, tu siwy jest jeszcze, widzicie, we włosach, tu ma siwy. Tutaj też wiem, że tutaj gdzieś były takie niuanse, jakieś takie siwe, te backstitch. Po prostu powiem wam, że też jest praca była dobrze, jest dobrze opracowana. Dobrze opracowany jest wzór, w tym sensie, że takie szczegóły, że powiem wam, że to jest naprawdę ktoś nad tym długo, długo posiedział. Znaczy, nie powiem wam, kogo to jest, bo to było na Etsy kupione i to był rosyjski wzór. Od jakiejś Rosjanki. To było jeszcze przed wojną kupiony wzór. Więc też to konto już nie istnieje. Więc już się nie kupi tego wzoru. Ja ten akurat wzór, ja go dostałam od koleżanki. Ten wzór nie kupowałam akurat ja. Ja go dostałam. Ale jest piękny i powiem wam, że biały mnie zabił. Jeź, powiem wam, że ciężko, bo ostatnie dni, bo miałam sam biały właściwie. Tutaj, tu to jest czy te 3, 8, 6, 5. Tu wszystko, to wszystko tutaj. I tu jest tak, że praktycznie tutaj nie... Znaczy ja tutaj z bliska widzę, ale tu są i krzyżyki, i półkrzyżyki robione. I one są robione białym, znaczy tym kolorem. I to było takie, to nie wiem, czy w sumie mam wszystko dobrze, bo już tam już miałam, mówię, a dajcie mi spokój, już nie będę się przejmować tym, nie? Czy tu ma być krzyżyk, czy półkrzyżyk, bo to w sumie jest bez różnicy. Bo to było tak do tła i do trochę jeszcze od tych sukienek tu dziewczyn, tutaj rękawice. Ale myślę, że to nie było akurat tak istotne. Tylko że tutaj właśnie było 700 krzyżyków samego białego i to mnie męczyło na wyszywanie tego białego. Ale jakoś poszło. Dobra. No i tak, i w ten oto sposób po 100 ilu tam dniach, powiedzmy, bo to miałam 100 ileś dni chyba, 145 dni. Wiadomo, były dni lepsze, gorsze, były po, widzicie, po 100 krzyżyków, po 50 nawet, po 300 i takie różne miałam dni. Miałam raz lepszego, 75 krzyżyków, miałam lepsze, gorsze dni. To nie było tak, że tam zawsze szło mi ok. W każdym razie zaczęłam go w sierpniu. W sierpniu 2022 roku. Widzicie. Dwa lata przeszło. Sierpień 2022, 23, 24, były 2 lata. 2,5 roku. No. A tylko, że fakt faktem, że ja też tutaj powiedzmy, czekajcie, zaraz wam powiem, tutaj długo było. Dobra, tu jest listopad.
Tutaj czekajcie, no bo to widać, że to nie, cały czas nie wyszywałam. Tam po kilka razy w miesiącu. Potem tu widzę listopad, była przerwa. Nie, w grudniu w ogóle nie wyszywałam. To w styczniu wzięłam 2023. I tutaj w 2023 przez jakiś czas dobrze szło mi nawet dość dobrze, bo to było jako moje wyzwanie chyba roczne. O nie, to cały czas wyszywałam 2023, a tu. I w listopadzie 2023 przestałam. No. I dopiero we wrześniu 2024 go wzięłam, czyli praktycznie po rok czasu leżał sobie. Listopad, no troszeczkę mniej, a 10 miesięcy leżał sobie w szufladzie. I dopiero go wzięłam na nowo <clears throat> więc w sumie tam powiedzmy tak, jakbym cały czas wyszywała tak chociaż po trochu, jak wyszywałam zawsze, to bym pewnie z półtora roku by mi to zajęło. A tak 2,5 roku. Okej. Czyli jak widzicie, finish jest piękny. Jestem happy. Właśnie teraz przez te ostatnie dni, co wyszywałam, to tak właśnie w marcu, to w marcu wyszywałam ponad 4778 krzyżyków. Znaczy to jest krzyżyków, ale tutaj wiecie, to są backstitche, to są French knoty i półkrzyżyki, krzyżyki, to wszystko razem, tak jak to saga liczy nasza. No a Zosia tutaj przeszkadza. I pokazuje brudny paznokieć. Nie, nie jest brudny. Nie, jadłeś kanapkę, tak? Co tam są? Tam są te. Tu są takie sypełki. To tyle na dziś. Nie było tego dużo. Starczy. <laughs> Nie mam co... Zosia, nie rób. Nie mam co pokazać więcej, bo się skupiłam właśnie na tym hafcie. I się cieszę, że go skończyłam. Teraz może na lamę może skoczyć albo tygrys, może wtedy szybciej go zrobię. Albo balony, ale w sumie chyba się szykuje nowy start, bo tak mi się chce. <laughs> Widzicie? Bo tak mi się chce. No ale co? Co będę sobie żałować, nie? Zrobię tak jak Wiola, o. Tylko nie, no u Wioli to było akurat dużo startów naraz, a ja to nie chcę tyle startować. <clears throat> Będę jak Wiola robić 7, nie będę jak Wiola robić 7 startów, ale chcę startować dwie rzeczy. Ale to będę dopiero na zlocie wystartuję. Przygotuję sobie, bo będą to dwa, na pewno będzie to jeden zestaw od Dimension. Chciałam w sumie dwa, ale chyba jeden tylko wystartuję. Z jeden od Dimension wystartuję. Tak jest. A ja wam pokażę z czym. O, a co tam? A co tam? Znaczy w sumie to planujemy z dwoma wystarczy. O tak, w sumie planujemy z tymi motylami wystartować.
O, właśnie. Sorry, że tam się odbija. Ale mam w tym pokoju. Ale jeszcze dziewczyny chcą zacząć wyszywać. Czekajcie, się nazywa Victorian House. Ale ja go nie mam. I to jest ten w owalu, dlatego myślałam o tym, żeby to zacząć. To jest też, ten Victorian House to jest też w owalu. Jego wysyłała chyba Asia N albo Magda. Teraz nie jestem pewna. Wyszywały dziewczyny. A wkleję wam zdjęcie, które to jest ten Victorian House. Bo ja go nie posiadam, więc myślałam sobie, że zacznę właśnie od tego, bo to jest też taki w owalu, też taki, podoba mi się, kurczę, podoba mi się ogromnie ten. Sysia go wysyłała, prawda? Bardzo mi się podoba ten wzorek i chcę go też wyszyć. A trzeba się wziąć w końcu za swoje zasoby, zapasy i zacząć wyszywać rzeczy, bo to wszystko leży. Leży, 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 leży. Nie, tak jest. Dobra, to tyle na dziś. Kończę. Ma już dosyć nagadałam. Dzisiaj mamy który? 20 marzec. Ja myślę, że teraz się dopiero odezwę albo na początku kwietnia, tak jeszcze przed wyjazdem do Skawiny, albo już po zlocie, bo zlot będzie, o, czekajcie, czwarty czy 5 marzec, teraz jestem pewna. Marzec, kwiecień, przepraszam, kwiecień i będzie, czekajcie, 7 jest poniedziałek, 6 jest tak, 6 jest niedzielę, tak, 6, czyli tak, 5 i 4, 4, 5, no ja będę 4, 5, 6 w Skawinie, tam w Krakowie, w koło Krakowa, kwietnia. Tak, niektóre dziewczyny już będą jechały szybciej, w czwartek już jadą. No ja mi akurat dopiero znaczy ja będę mogła dopiero w piątek, ale wyjeżdżam już rano o 5, więc około 12 jestem tam na miejscu. Więc w sumie praktycznie piątek cały będę miała też do dyspozycji właśnie na zlocie. Już się mogę doczekać. Już się nie mogę tego doczekać. Okej, dobra, to tyle. Teraz już kończę naprawdę. To pa, do zobaczenia za miesiąc, może za 2 tygodnie, za 3. Pa.